Panie trenerze, pożegnanie rundy dla Beskidu dość smutne, na, nawet nie chodzi o wynik, jednak o całą sytuację w klubie.
Czemu smutne? Wcale nie jest smutne. My jesteśmy odizolowani trochę i, i my mamy bardzo dobrą atmosferę, jeżeli chodzi o współpracę ja, zawodnicy. To nie wiem, czemu smutne.
A,
Jesteśmy na dziesiątym <laughs> miejscu i, i to jest naprawdę, nie jedna drużyna by chciała. Od dziesiątego w dół by chcieli być na dziesiątym.
a, te, a ten protest w meczu z Unią Tarnów?
A to nie był żaden protest, to, to po prostu jeżeli, jeżeli yy, osoby odpowiedzialne za pomoc klubowi czy odpowiedzialne za wizytówkę miasta nie są w stanie nam pomóc w organizacji meczu, gdzie mamy ciężką sytuację, bo jesteśmy sami, no to kto ma to robić? Ja mam to robić? Ja jestem odpowiedzialny za zawodników, za grę, a, a nie za organizację meczów i, i ochronę na stadionie. My żeśmy chcieli grać, chcieliśmy po sportowemu rozegrać, to tym bardziej, że, że mieliśmy dobre wyniki w ostatnich meczach. Ja powiedziałem, ja, my, my, jeżeli chodzi o sprawy sportowe, wszystko zrobimy dla tego klubu, a, a reszta to już nas nie, nie interesuje.
Wracając już stricte do dzisiejszego spotkania z Juventą. Nie wygraliście, a nawet we wszystkich dotychczasowych meczach ponieśliście porażki. Nie leży wam ten przeciwnik.
Nawet nie leży, nie, nie, leży czy nie leży, to kobieta w łóżku, a ja Juventa czy nie leży. No przegraliśmy, bo, bo różne, różne są, różne są przyczyny porażki. Dzisiaj, dzisiaj, żeby, dzisiaj, żeby wygrać, to, to musi być wsparcie i poparcie, musi być atmosfera, żeby była chęć do walki, rywalizacji, to musi, musi być dobra atmosfera, musi być to poparte pomocą, wsparciem. Czegoś takiego u nas w klubie nie ma, więc ogromny szacunek, że w ogóle ci zawodnicy wyszli i chcieli grać. To naprawdę to, to, to tak każdy może mówić, a przyjechali, przegrali. Ale są różne przyczyny porażek. Słaba drużyna, słabo przygotowani, problemy, które nas dotknęły, to naprawdę nie pan wie, jak pan wyszedł do szatni i, i z tymi chłopakami miał ich wystawić na mecz, motywować, to nie jest takie proste. I ja mam ogromny szacunek do nich, że w ogóle przyjechali i wyszli na ten mecz dzisiaj.
Jakie plany na, na rundę wiosenną?
Żadnej. Na wczasy jedziemy do Hurgady.
Ale tam pojawiły się informacje, że trener już, już zrezygnował. Były takie.
Na, na dzień dzisiejszy zrezygnowaliśmy. Nie wiem, co przyniesie przyszłość, co przyniesie czas. No, będziemy, będziemy obserwować. Wiadomo, że to się wiąże, no nie ukrywamy tego, z wyborami. No. Jeżeli tak to dalej ma wyglądać, to na pewno nas nie będzie w tym klubie, a jeżeli coś się zmieni, no to no my jesteśmy gotowcem. A jeżeli ktoś ma takiego gotowca, jeżeli chodzi o zawodników, o, o, o drużynę, to, to, to musi nam pomóc. Jeżeli taka pomoc będzie, no to jest szansa, że zostaniemy. Jeżeli, jeżeli się nic nie zmieni, no to, to, to był to nasz ostatni mecz w takim składzie personalnym.
Dziękuję bardzo. Powodzenia, wszystkiego dobrego.
Dzięki jeszcze raz.
Panie trenerze, na zakończenie rundy jesiennej zupełnie inne nastroje jak w poprzednim sezonie.
No tak, dziś, dziś nawet na odprawie e, przedmeczowej powiedziałem, wspomniałem o, o meczu, który nam zabrał praktycznie To, co sobie zakładaliśmy przed rundą, bo założenia były takie, żeby zmieścić się w pierwszej szóstce, a ostatnim meczem i takimi niezbyt pewnymi decyzjami sędziego to miejsce nam praktycznie uciekło z rąk i zajęliśmy siódme, siódme miejsce na, na koniec rozgrywek.
Dzisiaj się cieszymy.
Teraz e, ta karta się odwróciła, bo mm, przy dobrych wynikach przeciwników no, wskoczyliśmy dziś na trzecie miejsce i to na pewno bardzo cieszy, bo, bo zawodnicy zaczynają wierzyć w to, że, że rzeczywiście można powalczyć i to nie jest takie wielkie halo, żeby tutaj z tymi najlepszymi zespołami pierwszymi w tabeli powalczyć. Zresztą mieliśmy dobry przykład meczu z Janiną, z liderem, wtedy liderem, gdzie rozbiliśmy ich tutaj praktycznie w puch i, i lider jest, to znaczy Janina jest akurat oczko przed nami na, na drugim miejscu, my jesteśmy aktualnie na trzecim i to bardzo cieszy. Będę miał pełny komfort pracy, jeżeli chodzi o przygotowania do, do rundy rewanżowej i na pewno będą wie, większe, większe siły zawodników sprzedawane na, na treningu, dlatego też chociażby, że, że będą widzieli szansę.
Panie trenerze, sezon ligowy już za nami, jednak jeszcze przed pana drużyną mecz pucharowy.
Co? Mhm.
Jakie plany związane z tym meczem? Czy zagrają zawodnicy, którzy mniej grali?
Na pewno, na pewno w tym meczu zagrają zawodnicy, którzy mieli mniejsze szanse na to, żeby, żeby pokazać swoje umiejętności tutaj w lidze, bo jest takich zawodników sporo, jest bardzo dużo wyróżniających się juniorów i dlatego dostaną też szansę, bo, bo za jakiś czas będą musieli zasilić zespół i grać i, i dlatego też to doświadczenie będą musieli zbierać dla, na zawodnikach starszych, czyli na seniorach i, i dziś w sobotę przyjdzie taka okazja, bo zagramy mecz z czołową drużyną czwartej ligi. Myślę, że będzie szansa na to, żeby pokazać swoje umiejętności i, i, i w tym pucharze powalczyć o to, żeby, żeby przejść do kolejnej rundy.